Zastanawialiście się kiedyś, co tak naprawdę symbolizował kryptonim Klan na drzewie? Dlaczego te dzieci walczyły z dorosłymi jak z wrogami? I czemu każdy z nich znikał, gdy tylko kończył 13 lat? Dziś poznacie teorię, która mówi, że KND wcale nie istniał naprawdę. To historia o dzieciach, które nigdy nie dorosły. I to dosłownie. Oficjalnie kryptonim Klan na drzewie to bajka o grupie dzieciaków, które walczą z tyranią dorosłych. Każde dziecko ma swój numer, gadżety i sekretną misję. No ale jeśli przyjrzeć się dokładniej, coś tu nie gra. W serialu dorośli są pokazywani jak potwory, a świat dzieci jak osobny wymiar. A co gorsza, kiedy dzieci kończą 13 lat, znikają z drużyny. Fani od lat pytają, gdzie one właściwie trafiają. Według mrocznej teorii fanów, Klan na drzewie nie przedstawia świata rzeczywistego. To symboliczne przedstawienie życia po śmierci dzieci, które zginęły w różnych wypadkach. Drzewo, w którym mieszkają, symbolizuje drzewo życia, miejsce między niebem a ziemią. Dlatego baza KND unosi się nad światem dorosłych, bo są pomiędzy. Ich walka z dorosłymi to metafora buntu przeciw utracie niewinności. Dorośli to symbol śmierci, obowiązków i rzeczywistości, z której nie da się już wrócić. Każdy z głównych bohaterów ma cechy typowe dla różnych etapów dzieciństwa. Numer 1 to lider, który nigdy nie przestawał walczyć. Symbolizuje dziecko, które nie potrafi pogodzić się z końcem dzieciństwa. Numer 2 inżynier, wynalazca, jego ciągłe majsterkowanie może być echem prób zbudowania nowego świata po śmierci. Numer 3 radosna i naiwna. Uosabia czystość i beztroskę, która została zatrzymana na zawsze. Numer 4 agresywny, impulsywny, symbolizuje gniew i bunt przeciw temu, że dzieciństwo zostało im odebrane. Numer 5 mądra i opanowana. To dziecko, które już wie, że świat KND to iluzja. Wszyscy razem tworzą ekipę, która tkwi w tym samym miejscu, bo nie mogą pójść dalej. W serialu powiedziane jest jasno. Kiedy dzieci kończą 13 lat, stają się dorosłe i odchodzą z KND. Ale w mrocznej wersji tej historii to moment, gdy dziecko przestaje istnieć w tej międzyświatowej bazie. Innymi słowy, przechodzą dalej. Niektóre z nich wracają jako dorośli, czyli istoty, które już utraciły niewinność i pamięć o poprzednim życiu. Dlatego dorosłych pokazano jako bezduszne istoty i oni po prostu zapomnieli, że też kiedyś byli dziećmi.
Drzewo, które sięga aż do nieba, gadżety zbudowane z marzeń, wrogowie, którzy są cieniami dorosłości. Kryptonim Klan na drzewie nie jest historią o walce dzieci z dorosłymi. To opowieść o utraconej niewinności, o świecie, który istnieje tylko w wyobraźni tych, którzy nie zdołali dorosnąć. KND to dzieci, które już dawno odeszły, ale wciąż nie potrafią się pożegnać z zabawą. A ty? Myślisz, że Klan na drzewie naprawdę istnieje? Czy to tylko wspomnienie dzieci, które nigdy nie dorosły? Daj znać w komentarzu, czy wierzysz w tą teorię. Zostaw suba, jeśli chcesz więcej mrocznych interpretacji bajek z naszego dzieciństwa. Bo czasem to, co ma być zabawne, kryje w sobie coś znacznie mroczniejszego.